Cześć moi kochani, witam was serdecznie w Złodzieju Deków. Tak, dawno nie było, ale dzisiaj gramy Złodzieja Deków i lecimy z... Dzisiaj mam taki pomysł. Zrobimy tak. Szczerze mówiąc, nie patrzyłem jeszcze. Nie mam podglądu na najlepszych polskich graczy, bo jestem na innej lokalizacji, ale dzisiaj zrobimy to w ten sposób, że wezmę najlepszy klan, który jest aktualnie w Polsce, zagram trzy walki dekami trzech pierwszych graczy z tego klanu. Czy się uda? Zobaczymy. Więc zrobimy to w ten sposób dzisiaj. Lokalny. Jeżeli chcecie, żeby w następnym tygodniu był wasz klan, zostawcie łapeczkę i komentarz, hashtag waszego klanu w komentarzu, a postaram się wybrać jakiś klan i zagram to samo. Dobra, fighting club kropka p l. Kogo tu mamy? Gruby, Boguś, Fifi. Dobra, to zacznijmy od Grubego. Jaki ma dek? Ho, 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 dosyć ciekawy. Dobra, muszę sobie teraz jakiś slot znaleźć tutaj. Na ten slot będę y, kopiować deki cztery jeden. Czy ja będę umiał tym dekiem zagrać? Za chwilkę się okaże. Gram bezpośrednio tutaj właśnie na y, lidze. Zaraz się okaże, czy ja tym dekiem będę umiał w ogóle zagrać. Na razie cisza, on też czeka. Jakby tak wypuścić... O! Łocie, panie. Dobra, i teraz zapik. Udało się. Archer Queen sobie tam poradzi. Wieża padła, ok. Wieża padła. Teraz uspokojmy się. Uspokojmy, uspokoimy. Spróbujemy bandytkę z środka. A, Hog Rider. Baron Hog Rider, co on tam jeszcze ma? Heal Spirita wyrzucamy. Tam próbuje mnie bacami. Dobra, to ja go potraktuję w ten sposób. Tylko żeby go zło... Przeszedł mostek. Jest, przeszedł mostek. Idealnie. Weźmiemy sobie zapa, naszykujmy. Dobrze, uderzy tam wieżę, ładnie go tam. Teraz chciałbym... Zróbmy to tak.
Dobra, zapa mam gotowego. Doskocz, doskocz, doskocz. Pięknie. I czyżby to było trzy? Gruby. Udało się twoim dekiem, ale też, no nie ukrywajmy, nie trafiłem na kogoś e, mocnego. Sprawdzam, czy się nagrywa, bo trzeba wejść w rutynę, jak to zwykle u mnie bywa. Dobra, pierwszy dek grubego załatwiony. Bierzemy teraz yy, Boguś. Mam nadzieję, że tam same porządne nie mają lawy. Uuu, balon P K. No, jestem ciekawy. To teraz żeś mi tutaj... Tym dekiem kompletnie nie mam pomysłu, jak zagrać. Zaraz sprawdzimy. Dobra, to spróbujemy. Co my tutaj mamy? Jak my to rozegramy? W ten sposób. Baby Dragona, mówisz, dajesz. Spróbuję tak zagrać. Coś tam jeszcze uderzy wieżę Lumberjack. Udało się elegancko. Teraz może ja zagram Baby Dragonem. Aj! Ale będzie chociaż wybuch. No niedobrze, niedobrze. Znowu Baby Dragon. Ale ten rybak... Dobra, spróbujemy Walkirię tak i spróbujemy tak. O ty. On ma chyba Freeza, czy nie ma Freeza? No to teraz tym Graveyardem troszeczkę mi tutaj napsułeś.
Kurde, nie udało się, to co myślałem. <clears throat> Teraz muszę uważać. Lumberjacka, dobra, rybaka. Lumberjacka trzeba trzymać. Puszcza, wypuszcza Baby Dragona. Lumberjacka trzymamy. Kurde, nie uda mi się. Dobra, chociaż złapał. Złapał tą... E... Dobra, balon dojdzie. Baby Dragon tam uderza. Balon jest, jeszcze raz. Udało się. Chyba się udało. On już chyba już graveyarda nie będzie próbować. Druga waleczka. No panowie, chyba będę częściej korzystał z usług waszego klanu, waszych graczy, waszych deków, panowie. Bo na razie jest dwa do zera. Dobra, no zobaczymy. Został mi ostatni deck Fifi. O ile tam dobrze pamiętam, to był Fifi. I już lecimy po ten trzeci deck. Mam nadzieję, że kolego, ty też mnie nie zawiedziesz i będziesz miał jakiś Fifi, Fifi. Będziesz miał jakiś fajny deck. O! Nie powiem, że tym deckiem grywam podobnym, więc nie powinno być w miarę dla mnie... Nie, nie, troszeczkę innym. Ja grywam tym. Nie ma kanona, jest Feniks. No dobra, to zobaczymy, jak ten deck się sprawdzi. Na razie dwa do zera. Na razie dwa do zera. Zobaczmy trzecia waleczka dzisiaj. Jak tu pójdzie. Dobra, sobie zrobimy teraz tak. O ty. W ten sposób. Ze mną pogrywasz. Ups. Kurde! Nie udało się tym spirytem złapać. Ale to zabolało. Ale to zabolało. Ma jeszcze loga pewnie do tego. No, zabolało mnie, proszę państwa. Tutaj chyba nie uda się. I jeszcze ma dużą pekę, mini peka. No, tutaj, tutaj mocno to zabolało. Oj, bardzo zabolało. To bardzo zabolało.
Bardzo zabolała ta mini peka. Hmm, będzie tutaj ciężko wygraną. No tam zrobiłem błąd tym spirytem, chciałem troszeczkę odwrócić uwagę. Nie udało się. Dobra, może mi się uda go przechytrzyć, żeby... Dobra, nie uda mi się go przechytrzyć. Tym logiem trochę wyczekał, ale ten sam log mi za bardzo tutaj dużo nie pomógł. Dobra, teraz trzeba szybciej tam atakować. Kurde blacha. Kurde, nie. Niestety nie. Niestety nie. Było, było, dobra, Fifi. Dek i może i fajny, ale operator tego deku dzisiaj dał ciała, więc dwa do jednego. No niestety nie udało się wszystkich trzech waleczek wygrać, ale złodziej deku odbębniony, cieszę się. O, i nawet skrzynia mi się tutaj trafi. Yy, dosyć fajna. I sto gemsów, o właśnie, sto gemów mi brakowało. Dobra, czempion, tutaj chyba czempion wpadnie? Tak, czempion jest. Proszę, Monka. Mam Monka na full? Chyba nie mam Monka na full, czy mam? Już nie pamiętam. Tak, mam Monka na full, dobra. Ale właśnie zależało mi na gemach, bo ostatni baner, zbierałem właśnie gemy na ostatni baner, który jest w sklepie, który zniknął, a ja go nie kupiłem. No dobra. Chyba go nie kupiłem. Chyba go nie kupiłem. Nie będę teraz wnikał, bo będę płakał. Dobra, nieważne.
Nie wszystko można mieć na świecie, nie? Ale złodziej deków dzisiaj jest, jutro rano też coś wyleci, najprawdopodobniej. I mam nadzieję, że w końcu mi się uda teraz y, troszeczkę utrzymać y, w miarę rutyny w nagrywaniu. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o komentarzu z hashtagiem waszego klanu, żeby znaleźć się w przyszłym tygodniu w Złodzieju Deków. Może tak będziemy teraz robić, taka będzie tradycja właśnie, więc piszcie w swoich klanach, żeby wchodzili pod film, dawali hashtag waszego klanu i z nazwą. I ja będę wchodził i nie będzie tylko, że będę brał trzech, będę brał trzech losowych z każdego klanu na każdym odcinku. Więc w ten sposób się będziemy bawić. Więc macie okazję wypromować swój klan, jeżeli ktoś chce. Możecie też napisać, że jest aktywny lub nie. Ja nie muszę w to wierzyć, bo dopóki sam nie sprawdzę, to się nie mogę przekonać. Więc jeżeli chcecie reklamę jakiegoś swojego klanu, chociaż zasięgi już dawno minęły na tym kanale YouTube'owym, ale możemy coś się pobawić. Trzymajcie się cieplutko, cześć.